TKT. Czy ja mogę zrobić TKT? No ej, o co tu teraz chodzi?
I teraz się na czerwonym gnój pojechał.
To on nie widział, że tam ma ten? No ten zaraz wjedzie tu w nią, ja pieprzę, debil jakiś. A ona mi wycofuj się, no wycofuj się, no bo przecież, o jak on ma ten wielki wjedź, wycofuj się.
Zapiszemy sobie gościa.
Bo przecież nie ma się tu jak ten. A ten bidny, widzisz, z tą przyczepą, jak on teraz wyjedzie z tą przyczepą?
Nie no, tam chyba z boku.
No co za debil. A to on świateł nie widział, że to są światła. Ale może on jest stop, no widzisz, zobacz. By się widok zatracił. No widzisz.